Siema, witamy dalej w update'cie Hunt i zobaczcie, jakie z nas matchingary prawie, prawie, prawie.
Witam. Mhm.
Mhm.
Escape the back doors.
Jeszcze musisz mnie ze śmierciami dogonić, co prawda, ale, ale już tam blisko jesteś.
Oh yeah. Idę zrobić, czekaj.
<laughs> Nie, poczekaj! Mamy dzisiaj ważne zadanie, musimy widzom pokazać najgorszego potwora w Doors.
Tak. Nowego. A ja nie mam karku. <laughs>
A nie potrzebujesz karku do tego.
Tak. Ważne, żeby powiedzieć, że nie trzeba robić od backdoorsów aż do normalnych doorsów, tylko można wejść w normalne doorsy.
Tak, można wejść w normalne doorsy, po to będą nam...
Prawda?
E, wiesz co, ja sobie wezmę latarkę i to, tak w razie co. Dobra. Jezu, dawno nie słyszeliśmy tej muzyczki, co? <laughs> Koniec imprezy. Musimy wyjaśnić, tak!
Szkoda, że nie ma kuli dyskotekowej.
Słuchajcie, potrzebne nam są te zegary, bo jak widać, one się poruszają. Krystian, weź klucz w tym czasie.
Dobrze, idę.
Jak widać, one się poruszają i musimy poczekać, aż będzie czas na północy i niestety trwa to godzinę od teraz, więc super.
Godzina w grze to godzina w prawdziwym życiu. O!
Tak, musimy czekać godzinę i co ważne, potwór pojawia się tylko w trzynastych drzwiach, więc musimy przejść do dwunastych. Czemu miałam psyta? Do dwunastych i nie możemy otworzyć trzynastych ani czternastych. Czemu miałam psyta? A i, i mam tylko jedną wyrwę, bo próbowaliśmy raz to zrobić, ale byliśmy głuptasami totalnymi.
Nie wiem. Tak?
Krystian, co ty robisz?
Nic, otwieram drzwi.
Także spróbujemy zapolować dzisiaj na tego jakże rzadkiego potwora.
Idziemy!
Tylko musimy pilnować drzwi.
Rzadki.
Krystian, fajnie by było, jakbyśmy też nie raszowali, bo ja bym chciała pozbierać pieniądze w razie co, żeby drugiego krucyfiksa mieć, wiesz?
Krucyfiksa?
Tak, byłoby fajnie.
Gdzie ty jesteś? A tu. <laughs> Jak to się dzieje, że ty się zawsze pojawiasz za mną?
<laughs>
Jak to się dzieje?
No bo ja ca cały czas chodzę za twoimi plecami.
Czyli widzisz, coś, coś miałem ostatnio dobrze na myśli. O, jaka Ola słodka.
O, to jestem ja!
Bo masz rogi czasem.
Aha, dobra, fajnie.
No.
Piąte drzwi.
Wiecie, wiecie widzowie, czasami wstaję sobie rano, biorę sobie wodę i nakrapiam Olę w łóżku i mówię, o Boże, żeby dzisiaj się obudziła z dobrym humorem, o, ją święcę.
<laughs> Wodą święconą mnie chlapiesz.
O, a potem, a czasami Ola wstaje, to jest takie o. Eee, eee, jeź.
Ale ty jesteś wredny, nie mogę, nie mogę.
<laughs> Nie, ja jestem szczery.
Dobra, słuchaj, już jesteśmy na ósmych. Fajnie, fajnie.
Aha, a jak będzie jakiś rush albo coś?
To będzie niefajnie.
Mm, okej.
Są dziewiąte. I dalej nie ma nic.
Dalej nie ma nic. Dalej nie ma nic.
Dalej nie ma nic. Nic nie ma tu, tu, tu.
Mam wytrychy!
O, to idealnie mam skrzynkę dla ciebie.
O, idealnie! Bo...
Nie wiem, czy co prawda, czy będzie na otwarcie tego.
O.
O, nie jest na otwarcie tego.
Nie, nie jest. Boję się, że, że teraz albo w dwunastych drzwiach będziemy mieli rasza i nam zepsuje rana.
No trudno.
Rana, rana.
Jest taka duża szansa. Chwila, czyli my idziemy do dwunastych. Wchodzimy w dwunaste, ale nie wchodzimy w trzynaste.
Tak, dokładnie. O nie.
Oj. Wyczuwam, że będzie źle.
Teraz mógłby być. Aj.
Eee...
Aj. Nie otworzyły się.
O, dostałem Timothy'ego, Jezus. Ola.
O, a ja miałam psyta, ale też nic nie.
O, słyszałem? Ja też, ale nic. No uważaj. Czy to będzie zepsuty run?
Dobra. Nie! Dobra, dobra, dobra.
O Jezus.
O, jest super. Dobra, Krystian, to możemy sobie... Z... Nie, nie, nie możemy sobie. Nie, możemy.
Nie, nie możemy iść.
Możemy, po prostu nie otwierajmy. Albo w razie co zostawmy zamknięte, żeby przez przypadek nie otworzyć.
Nie.
<laughs>
Lepiej, właśnie lepiej zostać. To jest, to jest idealne miejsce, to jest idealna bariera podwójna, żeby an, to jest antygłupolska bariera.
Tak, tak.
Możemy za to pójść zobaczyć, gdzie jest przycisk.
Okej, zróbmy to.
Żeby już wiedzieć. Tu go nie ma. Może być na końcu. Tu jest.
Tu jest, dobra, dobra, dobra.
Po lewej.
Słuchaj, a, a możemy się gdzieś cofnąć, żeby obserwować zegarek, myślisz?
Tu jest po lewej. Myślisz? Nie wiem.
Nie, wie, nie wiem, gdzie było ostatni, bo tutaj go nie ma nigdzie.
A nie tu. <laughs> Nie wiem, gdzie mogą być zegarki, w których pokojach, szczerze mówiąc.
Yy, tu, tutaj też, w, ka w każdym.
Tu jest zegarek.
O, dobra, jak pięknie możemy się patrzeć na zegarek.
Czyli ta długa wskazówka musi zrobić calutkie koło dookoła. Tak wiem, jest to bardzo logiczne.
Tak, tak.
Calutkie kółko dookoła, aż dotknie tam u góry tego.
No,
I, a, a ta mała wtedy też będzie tu na tym górnym. Tak.
po prostu czekamy, aż wszystkie będą u góry.
No czekamy aż wszystkie, no i robi się tik, tik, tak.
To do usłyszenia za godzinę, a widzowie pewnie dwie sekundy.
I czekamy
<laughs>
trzy tysiące sześćset sekund, yy, dlatego musi być trzy tysiące sześćset łapek, bo tyle sekund musimy czekać.
Dokładnie. No, zbliżamy się do tego momentu. Zaczyna mi szybciej serce bić.
Jest blisko. Nie zwracajmy uwagi na to, że się przewróciłem przed zegarkiem.
Uwaga, uwaga. Nie, nie, nie. Cii. Jest tak blisko. No dawaj, dawaj, dawaj.
Uuu.
Jest tak blisko.
Jeszcze minutka, chyba ostatnia minutka.
Chyba tak, chyba tak.
Uuu. Jestem ciekaw, co będzie.
Jestem ciekawa. Jestem ciekawa, czy uda nam się go złapać na krucyfiksa.
Jestem ciekaw, czy będzie jakiś efekt w ogóle. Wiesz, czy, wie, czy będzie jakiś BUM!
Dobra, Krystian, słuchaj.
Bum!
Ostatnie odliczanie.
Ostatnie odliczanie.
To jest ostatnie okrążenie czerwonej.
Tak jest, tak jak wyścigi. Dawaj, jedziesz, będziesz pierwsza! Czerwony to szybki!
Szybko! Zanim się skończy zapalara!
Oi.
<laughs>
Zanim się skończy zapalara. A skończy się? Skończy się zapalara zaraz, no.
No skończmy się.
Taki efekcik jeszcze od tego światła jest taki cień.
No, pięknie, pięknie.
<laughs> Przejedź.
Krystian, to jeszcze jeden moment.
Skąd ty masz dwa tysiące monet w ogóle, co?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Mhm.
Po prostu jestem taka dobra.
Dobra, dobra, dobra. Odwracasz moją uwagę jakimiś zapalniczkami, rozumiem. Zrozumiem, dobra.
Uwaga, czy będzie jakiś dźwięk?
Niech walnie dzwon. To, to będzie równo. Niech będzie jakiś.
Uwaga.
O, o.
Okej, dźwięku nie ma. <laughs>
Nie ma dźwięku. Czekamy jeszcze minutę, jakby co, dla pewności?
Znaczy, e, ogólnie w grze już jesteśmy godzinę i minutę, więc nie wiem, czy potrzebujemy jeszcze dodatkowo.
Tak. Ja, w sensie, ja nie wiem, czy to wiesz, czy, czy na przykład jak za długo będziesz siedzieć, to coś jeszcze się stanie, czy nie?
Nie, ja myślę, że możemy już iść i zobaczyć, czy nam się udało.
Na pewno?
Tak.
No dobra, jeszcze i tak musisz pójść wcisnąć tego, to jeszcze...
No tak, tak.
Wiesz, ja się po prostu boję, bo to są takie właśnie zawsze rzeczy, że musisz poczekać równie ileś czasu i, i ja wolę zawsze poczekać minutę czy dwie. To jest tak jak wiesz, z tym, że ktoś ci mówi na przykład, że no wystarczy trzymać coś na głowie piętnaście minut, a ty, a ty trzymasz to szesnaście dla pewności.
Wiem, wiem, gaduło! Cii, cii, nie psuj tego momentu.
Od razu pamiętaj, żeby krucyfiks.
Dobra. O, dzieje się!
O! O! Dzieje się! O! Co to było?
Gdzie on jest?
O! Za tobą.
Leci, słyszę go.
O!
Jest! Złapaliśmy go! Damn, girl! Pięknie! O mój Boże, udało się. Co prawda, słuchajcie widzowie, to jest sekretny potwór w Doors, bo trzeba czekać na niego godzinę i spełnić inne tam rzeczy, ale niestety nie ma za niego osiągnięcia.
Ale udało ci się, masz to nagrane!
Wow, jak! Wiem, on był świetny! O mój Boże!
To jest najważniejsze.
O patrz, i światło wróciło.
Wow. No, wróciło światełko.
Ja, ale on był piękny, piękny był.
Nice. Wow, już od dawna nie było nic takiego, powiedzmy, powiedzmy nowego, nie? A tutaj rzeczywiście coś się dzieje. O, szafa Ola.
Możemy, możemy mu dać buzi na koniec. Myślę, że zasłużył.
Tak, na pewno?
Tak, tak.
Najważniejsze zrobiliśmy. Dziwnie to było, bo tak zginęłaś, przewróciłaś się na bok i, do, i dopiero się pojawił. <laughs>
<laughs> Przewróciło mnie.